Cześć wszystkim. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o kuchni wolnostojącej marki Gorenje. Będzie to pierwszy film, pierwszy materiał o kuchniach wolnostojących, a na pewno pojawi się ich o wiele więcej. A przede wszystkim, czego się dowiecie, co warto wiedzieć, jakie funkcje posiada ta kuchnia. Przede wszystkim jest to funkcja AirFry, która wykorzystuje pieczenie beztłuszczowe. Zazwyczaj było to zapoczątkowane pojedynczymi urządzeniami, które cechowały się właśnie pieczeniem beztłuszczowym. Dodatkowo funkcja Extra Steam, czyli wykorzystanie pary już w piekarniku w kuchniach wolnostojących. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznijmy od wymiarów. Przede wszystkim kuchnia jest o szerokości sześćdziesiąt, czyli ta większa, o głębokości również sześćdziesiąt centymetrów, no to już wymiar standardowy przy większości kuchniach, oraz wysokości osiemdziesiąt pięć centymetrów, czyli spokojnie będzie ona na równo z blatem. Dodatkowo jest ona w klasie energetycznej A i tutaj bardziej chodzi o piekarnik, który jest oczywiście elektryczny, w kolorze stal nierdzewna. Możemy zauważyć, że na dole ta półka jest niebieska, ta szuflada jest niebieska, natomiast jest to spowodowane tym, że jednak przyjeżdża z fabryki tak i kiedy mamy to na sklepie, nie zrywamy takich dodatkowych zabezpieczeń. Rodzaj płyty górnej jest to płyta gazowa z czterema palnikami, można powiedzieć standardowymi. Mamy tutaj dwa średnie palniki umiejscowione z tyłu oraz duży po prawej stronie i mały z przodu po lewej stronie. Jest ona wyposażona w elektryczną zapalarkę gazu oraz przykrywę płyty palnikowej, jest wykonana ze szkła. Mamy tutaj zastosowane gentle close, czyli miękki domek w drzwiach piekarnika, dzięki czemu po zamknięciu, puszczeniu tych drzwi one nie trzasną, nie walną, tylko powoli, lekko się domkną. Tutaj wyświetlacz LEDowy Icon L E D w kolorze białym, na którym możemy poustawiać różne funkcje, jak przypuśćmy timer, czas pieczenia czy aktualny, aktualną godzinę. Wszystko dowiecie się w dalszej części materiału. Jeśli chodzi o ruszty, mamy tutaj ruszty żeliwne, nie mamy tych tradycyjnych emaliowanych, dzięki czemu one dłużej utrzymują ciepło, a przede wszystkim nie opalają się na biało i tutaj nie odkształcają się pod wpływem temperatury i dużego obciążenia, jeśli położymy jakiś duży garnek, a wiadomo, mamy tutaj sześćdziesiątkę, więc która jest jak najbardziej do tego przystosowana. Szuflada, o której już wcześniej wspominałem, która jest obklejona niebieską folią, jest na rolkach, spokojnie możemy ją wysunąć, cała wykonana z metalu, więc też to jest troszeczkę lepsze tworzywo niż typowy plastik, który może odpaść, pęc lub cokolwiek innego może się z nim stać. Jak najbardziej tą kuchnię pod względem takich pierwszych, na pierwszy rzut oka możemy klasyfikować klasą, można powiedzieć, premium.
E, Jeśli chodzi o pojemność piekarnika, e, mamy tutaj aż siedemdziesiąt jeden litrów. W tym momencie w sześćdziesiątkach już w większości spotykane. Natomiast możemy znaleźć też o wiele mniejsze piekarniki sześćdziesiąt parę, pięćdziesiąt parę litrów i również w kuchniach sześćdziesiątki, więc jak najbardziej Gorenje tutaj zasługuje na plus o pojemności piekarnika. Powiedzmy teraz coś przede wszystkim o tych opcjach, o których praktycznie zaczęliśmy materiał i wyjaśnijmy, jak one dokładnie działają oraz gdzie je dokładnie załączyć. Pierwszą funkcją, na którą należy zwrócić uwagę, jest ona dość przydatna w codziennym użytkowaniu piekarnika, będzie to funkcja szybkiego nagrzewu. Gorenje tutaj podaje, że potrafi nagrzać przy odpowiedniej włączeniu tej opcji, nagrzać piekarnik do dwustu stopni w zaledwie cztery i pół minuty, więc jest to dość duże osiągnięcie i dość szybko. Nie musimy się martwić, zaczynając przygotowywać coś na blacie, że nie zdążymy nagrzać piekarnika i będzie to wydłużony czas oczekiwania. Jeśli chodzi o kolejną opcję, o którym, o której już wspominałem, będzie to AirFry, czyli tak zwane pieczenie beztłuszczowe. Jak najbardziej Gorenje wprowadziła swoją dedykowaną funkcję, jeśli chodzi o te pieczenie beztłuszczowe, wybierane na pokrętle. Jest to oczywiście termoobieg z górną grzałką, natomiast warto pamiętać, że należy używać tej opcji z dodatkową perforowaną tacą brytwanną, która jest wsuwana do piekarnika. Natomiast akurat ten model nie posiada tej tacy, możemy użyć tej kratki i jak najbardziej na tym umiejscowić produkty, które chcemy piec beztłuszczowo. Jest to alternatywne rozwiązanie, natomiast jeśli bardzo chcemy, możemy jak najbardziej dokupić taką blachę przez Gorenje. Kolejną opcją będzie Extra Steam, czyli wykorzystanie pary w piekarniku w kuchni wolnostojącej. I tutaj na czym to polega? Mamy dwie opcje, w których taki piekarnik działa z funkcją pary i będzie to termoobieg z wprowadzeniem pary lub górna i dolna grzałka również z wprowadzeniem pary. Jest to niczym innym jak wlanie tutaj do piekarnika w odpowiednie miejsce, które właśnie zobaczycie na przebitce, troszeczkę wody do, podczas pieczenia i uruchomienie właśnie tej opcji, dzięki czemu będzie bardziej chrupiąca skórka, bardziej, można powiedzieć, niewysuszone mięso. Można znaleźć bardzo dużo zastosowań właśnie wspomaganie pieczenia parą. Też nie pomylmy z tego, że jest to typowe, typowy piekarnik parowy, który ma generator pary. Mamy tutaj jedyną opcję wspomaganie pieczenia parą i nie będziemy mieli możliwości na przykład tutaj już gotowania parą, jak Jaką, jak taką opcję możemy znaleźć w piekarnikach do zabudowy? No oczywiście z typowo generatorem pary. Mamy tutaj również funkcję Multi-Air. I na czym ono po-, polega? Przede wszystkim jest to równomierne rozprowadzenie temperatury po całym piekarniku poprzez sprytnie umiejscowione otwory wentylacyjne, jak podaje tutaj Gorenje, oraz specjalnemu kszt-, okrągłemu kształtowi właśnie tutaj na tylnej grzałce. Możecie właśnie zobaczyć to na przebitce, jak to wygląda, i dzięki temu po całym piekarniku jest równomiernie rozprowadzana temperatura, przez co nie musimy się martwić, że coś będzie nie dopieczone. Natomiast jeśli chodzi o to, tą funkcję, jak najbardziej większość piekarników już, większość kuchni wolnostojących w tej klasie jak najbardziej to rozwiązanie również ma zastosowane. Troszeczkę inaczej opisane, może też troszeczkę inaczej wygląda te otwory wentylacyjne niż akurat w Gorenje, natomiast działa jak najbardziej we wszystkich tak samo. Następnie warto wspomnieć, że czyszczenie piekarnika też tutaj jest rozwiązane na zasadzie czyszczenia AquaClean, czyli czyszczenia parą wodną, i w tym momencie, jeśli nie kupujemy kuchni, gdzie w piekarniku mamy wkłady katalityczne lub pyrolityczne, to rozwiązanie istnieje praktycznie już wszędzie. I na czym ono polega? Przede wszystkim ustawiamy piekarnik, najlepiej z dolną grzałką, do poziomu około stu stopni. Następnie wlewamy do brytwanny około pół litra wody i przez trzydzieści minut niech on sobie spokojnie paruje. Następnie po trzydziestu minutach wyłączamy piekarnik. Jeśli jakieś wo-, jakaś woda została, wylewamy i po prostu szmatką wycieramy i te wszystkie tutaj zabrudzenia z powłoki powinny bez problemu zejść. Warto również dodać, że ten piekarnik Gorenje jest wyposażony dodatkowo w prowadnice teleskopowe, które o wiele bardziej ułatwiają nam pieczenie, kiedy musimy, przypuśćmy, polać mięso sosem, przewrócić je podczas pieczenia, ponieważ wystarczy taką tacę wysunąć i nie musimy się martwić, że ona się przegnie, wywali, poparzymy się lub coś się stanie. Wysuwamy, przewracamy, a następnie spokojnie wsuwamy. Jeśli chodzi o wyposażenie całkowite piekarnika, bo możemy spotkać się różne, mamy tutaj brytwannę głęboką, brytwannę płytką oraz zwykłą kratkę, która jest w każdej kuchni. Teraz przejdźmy do wyświetlacza i zobaczmy, jak ustawić tutaj godzinę i jakie mamy dodatkowe opcje. Po podłączeniu do kontaktu automatycznie widzimy, że zegar nam miga i w tym momencie powinniśmy jak najszybciej ustawić temperaturę. Temperaturę, na jak najszybciej ustawić daną godzinę, ze względu na to, że bez ustawionej temperatury nie odpalimy żadnej funkcji piekarnika. Nie będzie to możliwe, piekarnik nie będzie działał. Wystarczy Tutaj wcisnąć, ustawić sobie jakąkolwiek, jeśli nie chcemy aktualnej, a następnie zaakceptować i w tym momencie godzinę mamy już ustawioną. Oczywiście mamy przyciski tutaj dotykowe, jest to wyświetlacz L E D-owy, jak wcześniej wspominałem. I mamy teraz dodatkowe opcje. Przede wszystkim timer, który ustawiamy, jeśli chcemy, aby poinformowało nas, że już potrawa tyle i tyle się piecze. Przejdźmy teraz do podsumowania. Podsumujmy. Przede wszystkim z tych ciekawszych opcji, na jakie możemy tutaj trafić, będzie na pewno wykorzystanie pary w piekarniku oraz airfry i będą to plusy, które mogą nas przekonać do zakupu tej kuchni. Dodatkową rzeczą na pewno jest miękki domyk Gentle Close, który występuje akurat tutaj. Ze względu na to, że często zdarza się tak, że nie mamy ręki i chcemy tylko puknąć, aby nam się to domknęło, a tutaj będzie powoli się domykać i nam nie, nie będzie trzaskać, nie będą trzaskać te drzwi od piekarnika. Natomiast jeśli chodzi o minusy, brakuje mi w tej kuchni przede wszystkim rożna obrotowego, gdzie mogłoby już się tu znaleźć w takiej klasie, plus do tego wkładów katalitycznych, bo już na rynku pojawiły się jak najbardziej kuchnie, gdzie w piekarnikach mamy właśnie takie wkłady katalityczne, jest to łatwiejsze w utrzymaniu czystości. Oraz jednym z minusów dla niektórych tak, dla niektórych nie, umiejscowienie tego dużego palnika, który jest z przodu po prawej stronie. Jesteśmy przyzwyczajeni, że w większości kuchni znajduje się to po lewej stronie, w jeszcze starszych kuchni, jeśli mamy, może znajdować się z tyłu. Gorenje poszło troszeczkę naprzeciw, po-, zrobiło to troszeczkę inaczej i takie rozwiązanie niektórym może się podobać, niektórym nie. A to już Wy musicie zdecydować, czy ta kuchnia jest akurat dla Was i te funkcje, które posiada, przekonują Was do zakupu.